Dzień dobry, witam po raz kolejny. Dzisiejszy materiał będzie o tym, jak demokraci próbują na wszystkie sposoby, jak starają się, żeby jak najwięcej nielegalnych imigrantów głosowało, oczywiście wiadomo, głosowało na nich. Tak więc zaczynam, a chodzi również tutaj o ustawę SAVE, o której za chwilkę również powiem. Demokraci w Izbie Reprezentantów podejmują wspólne wysiłki przeciwko ustawie wyborczej wymagającej od wyborców udowodnienia, że są obywatelami Stanów Zjednoczonych. Demokraci w Izbie Reprezentantów podejmują wspólne wysiłki, aby głosować przeciwko wspieranej przez republikanów ustawie wyborczej, która wymagałaby od wyborców przedstawienia dowodu obywatelstwa w celu oddania głosu w wyborach federalnych. Republikanie forsują przyjęcie ustawy o nazwie Safeguard American Voter Eligibility Act, znanej również jako SAVE Act, która zmieni ustawę o krajowej rejestracji wyborców oraz nałoży na stany obowiązek uzyskiwania dowodu obywatelstwa od wyborców w wyborach federalnych, a także usuwania osób nie będących obywatelami kraju z list wyborczych. Przywódcy demokratów wzywają członków swojej izby do głosowania przeciwko tej ustawie, twierdząc, że stanowiłaby ona niezwykłe obciążenie dla niezliczonej liczby Amerykanów, utrudniając im głosowanie w wyborach. Demokraci zawsze właśnie używają takiego argumentu. Najpierw był to argument, że czarnoskórzy nie są w stanie uzyskać dowodu tożsamości i z tego powodu nawet nie powinni w ogóle iść do głosowania z dowodem tożsamości, tylko najlepiej byłoby by po prostu zaufać każdemu na słowo, że jest tym, kim jest i po prostu pozwolić mu głosować. Wielokrotnie byliśmy świadkami, jak republikanie w Izbie Reprezentantów w dalszym ciągu nieodpowiedzialnie poddają w wątpliwość wiarygodność naszych wyborów, jak to mówią demokraci. Pomimo licznych ponownych przesłuchań, pozwów sądowych i dogłębnych analiz przeprowadzanych przez konserwatywne zespoły doradców, nie było żadnych dowodów o powszechnym oszustwie, którym ta ustawa ma zapobiec.
Zgodnie z obowiązującym prawem rejestrowanie się w celu głosowania lub głosowanie w wyborach federalnych przez osoby nie będące obywatelami już jest nielegalne, jak napisało Biuro Demokratów. Demokraci tak więc są zachęcani, żeby tej ustawie się sprzeciwić, a jest to ustawa o nazwie HR 8281. Tymczasem przywódcy Izby Republikańskiej nalegają na przyjęcie projektu ustawy, aby speaker Izby Reprezentantów Mike Johnson zamieścił w serwisie Twitter informację, że ustawa SAVE zabezpieczy nasze wybory, zapewniając, że w wyborach federalnych będą głosować wyłącznie obywatele amerykańscy. To chyba nie powinno być nic kontrowersyjnego, a tymczasem demokraci uważają, że jest to podejrzane, że jest to niedopuszczalne i że to bardzo zaszkodzi Amerykanom, którzy chcą głosować. Speaker Johnson napisał, że jeśli ta ustawa zostanie przyjęta, to będzie wymagała, aby stanowi urzędnicy wyborczy pytali o obywatelstwo przed udostępnieniem formularzy rejestracyjnych wyborcy i będzie wymagać, aby osoba przedstawiła dowód obywatelstwa w celu zarejestrowania się jako uprawniony do głosowania w wyborach federalnych. Jednocześnie ustawa ta umożliwi urzędnikom stanowym akceptowanie szerokiej gamy dokumentów, które ułatwią obywatelom rejestrację w celu głosowania w wyborach federalnych. Między innymi ma zapewnić stanom dostęp do baz danych agencji federalnych, aby mogły one usuwać osoby nie będące obywatelami kraju ze spisów wyborców i potwierdzać obywatelstwo osób nieposiadających dowodu obywatelstwa. No i chyba właśnie tego tak obawia się rząd federalny, właśnie tego, żeby poszczególne stany miały większą kontrolę nad wyborami, co oczywiście powoli jest stanom odbierane, a zgodnie z konstytucją każdy stan ma prawo do tego, żeby wybory przeprowadzać zgodnie z regułami, z zasadami i z prawem, które obowiązuje właśnie w danym stanie. Wybory nie powinny być przeprowadzane na szczeblu federalnym. Mimo tego, że są to wybory federalne, to jednak każdy poszczególny stan powinien mieć kontrolę na szczeblu krajowym dotyczącą tego, w jaki sposób te wybory powinny się odbywać.
Zgodnie z tą ustawą, z ustawą SAVE, wyborcy byliby zobowiązani do przedstawienia dowodu obywatelstwa w postaci dowodu tożsamości i dokumentów, takich jak na przykład paszport, czy też inny dokument wydany przez rząd, przez jakiś urząd, dokument tożsamości ze zdjęciem potwierdzającym, że dana osoba urodziła się w Stanach Zjednoczonych. Dowód wojskowy lub też ważny dokument tożsamości ze zdjęciem lub też inna dokumentacja pokazująca, że ktoś jest obywatelem USA. Oczywiście nie jest to system perfekcyjny. 19 stanów i Dystrykt Kolumbii mają przepisy umożliwiające nielegalnym imigrantom uzyskanie prawa jazdy. A stany te, to tak jako ciekawostka, Kalifornia, no oczywiście Kalifornia zawsze była stanem progresyjnym, także nie mogło jej zabraknąć na tej liście. Dalej Colorado, Connecticut, Delaware, Hawaje, Illinois, Maryland, Massachusetts, Minnesota, Nevada, New Jersey, Nowy Meksyk, Nowy Jork, Oregon, Rhode Island, Utah, Vermont, Virginia i Waszyngton. Stany te wydają prawo jazdy, jeżeli wnioskodawca przedstawia określoną dokumentację, taką jak na przykład zagraniczny akt urodzenia, zagraniczny paszport lub też karta konsularna oraz dowód dokumentujący miejsce zamieszkania w danym stanie. A przepisy również mówią dalej, że każdy stanowy wniosek o wydanie prawa jazdy złożony do stanowego organu do spraw pojazdów musi służyć jako jednoczesny wniosek o rejestrację wyborcy. Chyba że wnioskodawca nie podpisze wniosku o rejestrację wyborcy. Niniejszy wniosek o rejestrację wyborcy należy traktować jako aktualizację wszelkich wcześniejszych rejestracji wyborców dokonanych przez wnioskodawcę. Tak więc każdy, kto ma prawo dostać prawo jazdy, ma prawo głosowania, jeżeli chodzi właśnie o tutaj interpretację tego prawa. Jest to oczywiście absurd i właśnie dlatego republikanie między innymi taką ustawę tutaj zaproponowali. Czyż to nie jest wspaniały sposób ze strony demokratów na kupowanie sobie wyborców poprzez nielegalny napływ ludzi przez południową granicę? Wiadomo, że tacy Nielegalni imigranci, zresztą nawet były takie próby zadawania im pytań przez Jamesa O'Keefe'a między innymi. Oczywiście zapytani, na kogo by głosowali, jeżeli mieliby taką możliwość, wszyscy odpowiadają, że oczywiście głosowaliby na wspaniałego Bidena, który pozwolił im znaleźć się w Stanach Zjednoczonych, w krainie mlekiem i miodem płynącą. No, być może tak kiedyś znowu będzie. A wracając do ustawy SAVE, to została ona przedstawiona przez republikanina z Teksasu w maju. Ten pan nazywa się Chip Roy. Senator Mike Lee ze stanu Utah przedstawił projekt ustawy towarzyszącej Senatowi i otrzymał szerokie poparcie ze strony republikańskich prawodawców, którzy twierdzili, że zapewni to bezpieczne wybory. W szczególności Mike Johnson zaprezentował projekt ustawy na początku tego roku wraz z Donaldem Trumpem podczas głośnej konferencji, która miała miejsce w Mar-a-Lago, a mówiąc, że bezpieczne wybory to kluczowy kamień węgielny każdego reprezentatywnego rządu. Bez nich nie będziemy mieli kraju. Radykalni, postępowi demokraci wiedzą o tym i stosują politykę otwartych granic, jednocześnie atakując przepisy dotyczące uczciwości wyborów, aby zasadniczo przebudować Amerykę. Dlatego jestem dumny z wprowadzenia ustawy SAVE, tak jak powiedział Chip Roy, wraz ze speakerem Johnsonem i moimi republikańskimi kolegami, przy nieocenionym wsparciu obywateli i organizacji, które uznają, że musimy położyć kres praktyce głosowania w naszych wyborach osób nie będących obywatelami. Tak jak powiedziałam wcześniej, chyba powinno być to oczywiste i nie powinno być tutaj żadnej kontrowersji, jeżeli chodzi o to, kto ma takie prawo do głosowania. A jeszcze powiem na marginesie, że kilka lat temu, kiedy nagrywałam materiał właśnie podobny, mówiąc, że demokraci, było to bodajże 2 lata temu, mówiąc, że demokraci planują, żeby w głosowaniu brali udział imigranci, to miałam takie komentarze pod filmikami, że oczywiście przecież to jest bzdura, co ja w ogóle wygaduję, przecież prawo do głosowania mają tylko i wyłącznie obywatele Stanów Zjednoczonych. Tak więc proszę bardzo, macie dowód, do tego rzeczywiście zmierzali i co teraz macie w tej sprawie do powiedzenia. Chociaż demokraci fałszywie twierdzą, że wybory w 2016 roku zostały skradzione w wyniku zagranicznej ingerencji w wybory, bo tak jak pamiętamy, przecież Hillary cały czas mówiła, że wybory zostały jej skradzione, demokraci ignorują realne zagrożenia zagraniczną ingerencją w wybory które powstaje, gdy osoby nie będące obywatelami Stanów Zjednoczonych mogą rejestrować się i głosować w wyborach, napisał Mike Johnson w raporcie. Niedbałe przepisy dotyczące rejestracji wyborców umożliwiają obcokrajowcom rejestrację i głosowanie w wyborach federalnych. Natomiast luki w finansowaniu kampanii pozwalają obcokrajowcom na finansowanie działań wyborczych w Stanach Zjednoczonych, a oba te czynniki mogą mieć wpływ na wynik naszych wyborów. Do rozmowy dołączył również Elon Musk, który stwierdził, że prawodawcy głosujący przeciwko ustawie są zdrajcami Stanów Zjednoczonych, a później zadał pytanie, jaka powinna dla takich zdrajców być kara. Ci, którzy się temu sprzeciwiają, są zdrajcami. Konstytucja wzywa zdrajców winnych zdrady stanu do skazania na karę śmierci lub pozbawienia wolności na okres nie krótszy niż 5 lat. Mają także zostać ukarani grzywną w wysokości nie mniejszej niż 10 tysięcy dolarów i zakazem sprawowania jakichkolwiek funkcji w Stanach Zjednoczonych. A Biden powiedział już, że stanowisko jego administracji jest takie, że ustawa ta zostanie zwetowana. Administracja Bidena podobno uważa, że nielegalna imigracja jest rzeczywiście istotnym problemem w kontekście nadchodzących listopadowych wyborów i po początkowych próbach przyjęcia bardziej rygorystycznych przepisów administracja Bidena zmieniła strategię, co budzi obawy dotyczące potencjalnej masowej amnestii, która umożliwiłaby głosowanie milionom nielegalnych imigrantów. Podejrzenia te nasiliły się po ogłoszeniu przez Biały Dom, że Biden zawetuje tą właśnie ustawę SAVE Act. Mike Johnson w taki sposób na to zareagował. Każdego obywatela amerykańskiego powinien zaniepokoić fakt, że urzędujący prezydent Stanów Zjednoczonych, który otworzył naszą granicę dla ponad 9 milionów nielegalnych imigrantów, właśnie ogłosił, że zawetuje naszą ustawę uniemożliwiającą głosowanie tym, którzy nie są obywatelami Stanów Zjednoczonych. A jak skomentował to Donald Trump? Republikanie muszą uchwalić ustawę SAVE lub Wrócić do domu, czyli po prostu, że tak powiem, wynieść się stąd i płakać. Nielegalni migranci nie będący obywatelami uzyskują prawo do głosowania, popychani przez nieuczciwych polityków demokratów, których nie powstrzymuje równie nieuczciwy Departament Sprawiedliwości. Cały nasz system głosowania jest oblężony. I w taki sposób właśnie to między innymi Donald Trump skomentował. Nie jest to cała jego wypowiedź. W każdym bądź razie mówi, że nie mają wstydu i że po prostu ostrzega ich, żeby tak nie robili. Natomiast jeszcze zakończę informację również dzisiejszą tym, że zaczynają wychodzić już na jaw jeszcze większe dowody na to, że na południowej granicy dzieje się naprawdę źle. Biuro do Spraw Przesiedleń Uchodźców administracji Bidena nie zweryfikowało sponsorów odpowiedzialnych za opiekę nad dziećmi, które znalazły się na terenie Stanów Zjednoczonych bez opieki podczas przekraczania granicy. Dowiedzieliśmy się tego od informatorów we wtorek. Informatorzy opisali kilka przypadków ewidentnego handlu ludźmi z udziałem nieletnich oraz ich sponsorów. Jedna z takich informatorek to pani Debra White, pracownica federalna przy Departamencie Zdrowia i Opieki Społecznej Biura Usług do Spraw Przesiedleń Uchodźców. Pani Deborah White ujawniła, że ona i jej koleżanka Tara Rodas po raz pierwszy odkryły przypadek handlu nieletnimi przekraczającymi granicę w czerwcu 2021 roku, ale nawet po tym, jak zgłosiły to, co się dzieje, dzieci nadal były wysyłane do niebezpiecznych miejsc przez niewłaściwie zweryfikowanych sponsorów. Dzieci wysyłano pod adresy, które były opuszczonymi lub w niektórych przypadkach nieistniejącymi domami, nieistniejącymi adresami, według pani White. W Michigan dziecko wysłano na otwarte pole, nawet po tym, jak zgłosiliśmy, że zadzwoniliśmy pod numer 911 po usłyszeniu, jak ktoś woła o pomoc, a mimo to dziecko zostało tam wysłane. Kiedy wyraziłam obawy dotyczące uchybień i poprosiłam o pokazanie umowy, powiedziano mi: nie dostaniesz umowy i nie będziesz o nią więcej prosić. Dlatego wzięłam na siebie obowiązek stworzenia szkoleń w zakresie zgłaszania incydentów wykorzystywania seksualnego i sygnalizowania handlu ludźmi. Ale dzieci nadal wysyłano do niebezpiecznych miejsc.
Pani White twierdzi, że urzędnicy nigdy nie spotykali się ze sponsorami twarzą w twarz i stwierdziła, że fałszywe dokumenty są na porządku dziennym. Natomiast pani Tara Rodas opisała przypadek 16-letniej dziewczynki z Gwatemali, której sponsorem był niby jej starszy brat i, a tak jak powiedziała, dotykał jej w niewłaściwy sposób i było jasne, że ten sponsor na pewno nie był jej bratem. Powiedziała też, że dziewczyna wyglądała na odurzoną i wyglądała, jakby była na sprzedaż. Według pani Tary Rodas sponsorka miała konta w mediach społecznościowych zawierające pornografię dziecięcą. Pani White natomiast powiedziała, że kiedy kwestionowały te panie dokumenty, kierownictwo odpowiadało, że nie są one ekspertami od fałszywych dokumentów tożsamości i że ich zadaniem nie jest kwestionowanie dokumentów, tylko ich zadaniem jest sprawdzanie sponsora, nie, że ich zadaniem nie jest sprawdzanie sponsora, tylko zjednoczenie dziecka ze sponsorem. Także po prostu zostało im powiedziane, żeby się w to nie mieszały, tylko żeby zajęły się swoją pracą. Panie te twierdzą, że ich ostrzeżenia były ignorowane, żeby próbować zapobiec tłoczeniu się uchodźców na południowej granicy. Pani White mówi, że kierownictwo tych organizacji pozwala na handel dziećmi pod ich okiem, a podatnicy w dalszym ciągu to finansują, ponieważ są to operacje, które są finansowane z pieniędzy podatników. Senator Bill Cassidy z Luizjany powiedział, że wykorzystywanie dzieci nie powinno mieć charakteru stronniczego i dodał, że Joe Biden ma władzę, aby temu zapobiec, zabezpieczając granicę i reformując organizację ORR, aby uchronić dzieci przed krzywdą. Tak więc, czy potrzeba jeszcze więcej dowodów na to, że dzieje się naprawdę, naprawdę bardzo źle? Na dzisiejszy dzień to ode mnie wszystko. Do następnego razu.